Siema!
Siemy!
DiXowanie na ekranie.
Jeszcze wytrzymaj. <laughs> Cześć.
Ty jesteś mycha.
<laughs> Dobra, to jeszcze raz.
Siema!
No dobra, taka powtórka z wakacji. Ja i Serek gramy w SCP. Hehe. Jak tam nam ktoś polecił, znaczy się, no mi teoretycznie, SCP Creepy as Hell, bo to jakaś modyfikacja jest.
Ja gram klawiaturą, on gra mychą. Jej wakacje.
Nazwa.
Dix.
Dix. Dobra, trzymaj. Może być trochę szum, bo jest z głośników dźwięk tamtych, tych dużych takich. Jezu, jak ja go nie lubię.
Kozacki on jest, ten trollface.
No to ma takiego trochę trollface'a, no ale to jest menda taka wredna.
Nie. Trolle zazwyczaj są mędy wredne.
I te dźwięki.
Dużo FPS-ów.
Ładuje się, nie narzekaj.
I zero.
Poch.
Tu, już się boję. Tu, tu, tu.
Jak zawsze ładowanie 2 godziny.
Tu, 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 tu. Działają ci już słuchawki?
Które? Nie? Znaczy działają niby, ale...
Niby.
W końcu.
Jest.
Okej.
Boże, jak ja dawno w SCP nie grałem. A, W, Z, D.
Tab.
Tab.
Otwieraj mi EQ. Dobra, czytamy, dopóki nam nie otworzą drzwi.
Aha. Czytaj.
I do tych drzwi. No.
They've got some work for you.
Jakie lagi?
Wyłącz tab.
Please step out of the cell.
Wyłączyłem.
No, kichamy tam. Tutaj są zawsze lagi.
Just follow me. We're authorized to kill any disobedient test subjects, so don't try anything stupid.
Przynajmniej ja tak mam. Nie wiem, czy to za słaby komputer, czy coś, ale...
Wrong way. Get over here right now.
Jezu, co jest? Ej, wiem co może być.
Jak?
Czekajcie, czekajcie, ZW, ZW.
Zwy.
Chyba dałem oszczędzanie energii, prawda?
So don't try anything stupid. Wrong way.
No pewnie.
No fuck.
No teraz powinno być lepiej. Jezu. <laughs> No nie, i tak.
No teraz powinno być lepiej.
No i zobaczę na ziemię.
No może się nie patrz na ziemię.
A wtedy jest lepiej, widzisz?
No sobie lepiej.
No patrz, tak będziemy grać.
Okej.
Jak w SCP-087-B.
Please enter the containment chamber.
I do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu.
I <laughs> Sergiusz! Fu! That ass.
Do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu.
Serek!
Zawsze się zastanawiam, co to za maść.
To jest krew.
Nie. To są jego płyny rozrodcze.
<laughs> Tak stoję tak.
Czy ja usłyszałem klozet?
Odejdź lepiej.
Kill him. Ale nic w tej przeróbce nie ma na razie. I
Ten przynajmniej nie strzelał z <laughs> jest, jak tam tej przeróbce. Normalny SCP jak na razie, może...
dźwięki na początku były inne chyba.
O, tu będzie... Ej, nie włączyłem czegoś, czekaj. Kurde, musimy wyłączyć na chwilę.
No ja cię przecież...
Bo nie wiemy, kiedy mrugniemy.
Aha.
<laughs>
<laughs> Same
Boże.
Dat odgłosy. The fuck?
Dobra.
Zasłoniłem akurat.
<laughs> Żal mi cię.
Bo to by miało być tak jak chwila grozy. Tudum!
<laughs> Aha, chwila grozy.
Tudum!
Yeah. Tu zobaczę, czy mi Maja nie spamiętała.
Właśnie.
Załadowało się, prawda?
Nie.
Serek! Ej, ja to otworzyłem!
Ej, the fuck? Ej, co to za odgłosy były?
Nie wiem.
Dawaj.
Biegnij! O nie!
That was amazing!
Powtórka z wakacji. Mrugnij sobie.
Dawaj, czekaj, wyprowadzimy go tu.
Podejdź tam. Bo nie, dobra. Chodź tam przejdziemy po prostu. Tylko patrzaj cały czas w jedną stronę.
Ty się patrz, ty masz myszkę.
Tylko uważaj. Do tyłu! O, jest. Tix, dobra. Czekaj. F5, dobra.
Inne odgłosy są po prostu. Dat kaczka.
No żal.
Dixon!
Dałby mi to P90 i by było z głowy.
Szkoda, że się nie da podnieść.
No.
Karta.
Mamy karty, mamy nawigator. F5. Biegnij! Dawaj na hama. Okej, to był błąd.
Ej, epic.
Dawaj na hama.
To teraz dawamy na... Nie, na przeciwieństwo Hama, na grzeczniaka. No gdzie ten Dixon?
Dixon, weź tam podejdź i się wycofaj. Aj, wycofaj się, cofaj, cofaj, cofaj! Idioto, cofaj, on teraz mruga jak teraz.
Aaaa! Fuck. Idziemy? Mamy maskę gazową.
No właśnie. Żal.
Załóż.
On przestanie mrugać. Biegnij! O, no, idź na bok, idź na bok, idź na bok, idź na bok, do tyłu. Wbijaj! Co to było? Dziwko! Zamknij to jeszcze! Jezu!
Choroba sieroca.
A kto rozbije?
Ej.
Gramy se w horrora.
No to dajcie spokój, żebym ja horror przeżywał w kuchni.
Czy on otworzył drzwi? On tam jest.
Wiem.
Dawaj, res.
Okej. Dajesz tam.
Ej, i co teraz?
Do tyłu, weź, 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 tap, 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 tap. O, on zaraz mrugnie. Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Szybko! Zamykaj!
Okej, tak to się robi, do tyłu.
Obrót. On znowu otwiera!
Te dźwięki są creepy. Maska.
Ujada.
Musimy to wyłączyć, a potem będziemy musieli jeszcze raz włączyć.
Już tę grę mam prawie obcykaną. Prawie.
A ja nie. No i tu jest ten Dixon.
Ej, faktycznie, to teraz czego będziemy ominąć? Tab. I do tyłu. No do tyłu! Czego nie zrozumiałeś? Mrugnij. Nie, nie mrugaj. Mówiłem, nie mrugaj! Przejdź koło niego! Przejdź koło niego!
Patrzcie na niego.
Miń go. No idź!
Idę.
Karta, karta, tab, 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 tab. Dobra.
Jest.
Sayonara. Teraz musisz tak podejść do przodu i do tyłu. Znaczy się... Do tyłu!
Zapisz.
Dobra. Czy mogę to zrobić?
Ej, to ujadanie jest złe.
Czekaj. Okej. To teraz zapiszę. Tup, tup. Kto tam? Hipopotam.
I ja. Co to?
I wbijamy. Wbijamy. Tab, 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 tab. Cześć, no.
I wbijamy.
Tab, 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 tab. Tab, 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 tab.
Da się ulepszyć maskę gazową?
Tab, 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 tab.
Ulepsz baterię. To dum.
Tab, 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 tab. Dobra, wychodzimy. I teraz na... Ej, na fine i potem jeszcze raz na fine, bo tak to możemy stracić kartę. Dobra, fuck it. <laughs> Mamy save'a.
I wbijamy.
To by cię zabiło, już tak próbowałem.
Wiem.
Ja myślałem, że to trzeba właśnie wejść i się ustawić na very fine.
Aha.
Jezu, co to było?
The fuck? Ej.
Ej, ta bateria. <laughs> To chyba była bateria.
Aha.
Chyba minimalnie wolty podkręciliśmy.
Epic.
<laughs> Boże, granie we dwóch to jednak jest kozackie.
No. I... Baterię.
<laughs> No i głupi jest. Nie, nie, ja już baterii nie wsadzam. That's what she said.
Tak.
<laughs> The fuck?
Ja już baterii nie wsadzam.
That's what she said. Uff, żyjemy. Nie!
Dajmy zapis?
Nie, to jest Mastercard. Straciliśmy kartę.
No to dajemy zapis jeszcze raz.
No w sumie. No myślałem, żeby się zabić jakoś w stylu, ale... The fuck, to było złe.
That's what she said. The fuck. Niszczysz.
Takie jest moje zadanie.
Ściana.
Ciekawe, jakby się z Wiimotem grało.
Challenge accepted?
No jak mi przyjdzie ten, wiesz, sensor bar, to pewnie.
Aha.
To tylko można nawet myszkę podłączyć. Ej. To by się dało!
Ej, no.
I tak na duży telewizor podłączyć i w ciemności. Wow! Rozpina na następny Halloween.
A to było ten. Mogliśmy iść na ten cmentarz.
No. No i zimno było. <laughs>
Albo chociaż przez ten las.
Tak, kartą otworzyć drzwi, świetnie. No dobra, no to... To weź najpierw samą kartę, ale podejdź tam bliżej. 5. Te dźwięki są creepy. Czy ty tak uważasz, że coś się zaraz się stanie?
I tak. Sądzę, że... I podłoga.
Dokładnie, mamy podłogę.
Jest.
Apteczkę też chyba można ulepszyć. Dajemy?
Nie, no dobra, spoko.
To F5. No dobra, to F5 potem, jak ulepszymy apteczkę. Albo dobra, dawaj zaraz. Przestań kłócać. Ja pierdolę. Ej, mam wrażenie, jakby coś za nami miało być.
Coś się zbliża. Zamknij te drzwi tu.
Nie.
Tam, tamte.
Nie. Ba!
A!
The fuck!
The fuck?
Okej, zostawiamy to. F5. I idziemy.
Gichami.
We shall proceed.
Very disturbing.
Very disturbing.
Very, very. Ej, nie, to jest złe.
No, tam na dole to jest bardzo złe. Wbijaj tam, tam będzie to do spania. <laughs> Lubię to do spania. Jest takie śpiewające. Yes.
Witch peace.
Radyjko.
O, no weź.
Nie ma miejsca w eku.
The fuck. Uruchom radio. Inny channel.
O. Kliknij jeszcze raz, tab. Sergiusz!
Ej nie, znowu to.
Run, Forrest! Run! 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 Ja pierdolę. To było mocne.
No.
Okej, F5, F5 tutaj. To muzyka.
To ujadanie jest złe.
No. Okej, czyli co
Teraz fastałkę.
sobie wyłączę, bo nie wnerwiało. I'm swimming around in a vagina. <laughs>
I'm swimming around in a vagina.
I'm swimming around in a vagina. O nie.
Co?
Fuck.
She?
Wracaj tam. O nie, on tam jest. Wbieg o niego! Nie, bo cię zabiję. Dawaj, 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 dawaj! Do tego przycisku, dawaj, dawaj, dawaj! Gaz! Jezu.
Fuck! Ej, to było mocne.
Ten krzyk jak mnie rozwalił. Dobra, szukaj teraz kartki. Gaz.
Pocket Dimension.
Kartka. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Jest!
Jak się ten SCP nazywa? Ten co do...
106.
Poczytam o nim dziś.
Ej, udało się.
The fuck?
Gdzie my jesteśmy? A, to jest pomieszczenie, gdzie on jest przechowywany. To nie 106. F5, F5! O, stary.
Daleko zaszliśmy?
No, dosyć.
Da się już w końcu to przejść?
Tak. Już to przeszedłem. Pisałem ci przecież.
Co to? Wróć.
Weź tam. Czekaj. No idź tam.
No idę. Coś ty zrobił.
Weź tam.
Zabiłeś go.
No.
Ty mendo.
No tak.
Pokaż go.
Nie widać tam nic. Idź. Chodź, dobra. Idziemy. No niech cierpi. <laughs> Chamstwo. Ja nie wiem, o co z tym chodzi tak naprawdę.
No i co w tym jest zmienione? Dźwięki i ten.
Właśnie nie wiem. Znaczy ten gościu chyba jest zmieniony, ale on... No, nie, uciekaj, oni strzelają, uciekaj, uciekaj, uciekaj! Kurwa, kurwa.
I co teraz?
Dixon, uciekaj tam na dół.
Jak? Idę cały czas.
Tab. O nie.
Co?
To jest ta muzyka.
Oni nas... Czemu oni do nas strzelają?
Bo jakbyśmy się dostali, moglibyśmy coś rozgadać. To jest, wiesz...
O.
Top secret te sprawy. Jezu! <laughs> Nie wiem, jak ty mam dość.
Co? Dawaj, gramy jeszcze.
Znowu! Gehaj tu.
Nie ma kartki, znajdźmy kartkę.
Mamy już kartkę, już nigdy nie będzie.
Aha.
Ej, zaskoczył mnie Menda.
Ej, to było mocne.
On zaraz padnie, bo się wykrwawi.
A nie mamy tego do chilloutu? Zapisałem.
Sergiusz!
Szlak.
O, uważaj! The fuck! Zaś tu.
Chillout.
No zaraz padniemy. Zapisałeś, no to już jesteśmy totalnie w dupie.
Kurde. Fuck.
Myślę, że to chyba koniec.
No.
No, nie spadnij z tego.
No idę cały czas prosto. Nie moja wina, że taką fazę mam.
O, dupa. <gasps> Ja pierdolę. O kurwa. Ej, to mnie zesrało. Ja się tej gry boję bardziej niż oryginału.
Chcę tam wpaść, zanim umrzemy.
<gasps> Nie chcę, ja nie chcę. Na styk padłeś.
Padliśmy.
Dobra, to koniec.
Szlak.
Najwyżej zagramy teraz coś innego jeszcze.
No.
Komentujcie.
Nara. Subskrybujcie.
Megustujcie.
I diksujcie.
<laughs> Cześć, na razie.
Nara. The fuck?
The fuck? Epic. Dobra. Ej, ale to było mocne.
No.
Tak w cholerę.